Ojciec Pio ostrzegał nas przed ukrytymi zagrożeniami, które czają się w naszych domach. Niektóre nocne nawyki, przedmioty przy łóżku i pozornie niewinne myśli mogą otwierać niszczące duchowe szczeliny. W tym nabożnym rozważaniu odkryjesz, co oddala obecność Boga podczas twojego snu i dlaczego aniołowie odsuwają się wtedy, gdy najbardziej ich potrzebujemy. To pilne ostrzeżenie dla tych, którzy pragną przywrócić duchową ochronę podczas snu i obudzić się pod spojrzeniem Boga. Kiedy ciało odpoczywa, dusza pozostaje wystawiona. Podczas snu jesteśmy bardziej podatni na duchowe ataki. To właśnie wtedy niewidzialne siły działają z największą swobodą. Wielu ignoruje tę rzeczywistość, wierząc, że sen to wyłącznie biologiczny proces. Lecz ojciec Pio nauczał, że odpoczynek bez modlitwy to szeroko otwarte drzwi dla duchowego skażenia. Noc bywa najniebezpieczniejszym polem bitwy dla duszy. Ilu ludzi zasypia każdej nocy bez choćby znaku krzyża, zapominając, że demony krążą po domach w ciszy. Duchowe skażenie często zaczyna się od tej właśnie omyłki. Oddalenie od Boga nie następuje od razu. Wkrada się przez zaniedbania, a porzucenie nocnej modlitwy to jeden z pierwszych sygnałów. W tej nieświadomości rozpoczyna się niewidzialne zerwanie z Bogiem. Nie ma prawdziwego odpoczynku tam, gdzie brak duchowej ochrony. Spanie w duchowo skażonym otoczeniu to jak położenie się na polu minowym. Ciało śpi, ale dusza jęczy. Wielu budzi się wyczerpanych, niespokojnych, jakby coś ich dotknęło w nocy. Bo dotknęło, bo przyszło, bo wykorzystało duchową szczelinę. Ojciec Pio ostrzegał: nigdy nie zamykaj oczu bez zjednoczenia się z Chrystusem. Kto zasypia bez powierzenia się Bożej opiece, ryzykuje przebudzenie się z dala od Niego. A powrót nie zawsze jest natychmiastowy. Może zająć lata cichego cierpienia, bezsenne noce, niewyjaśnioną udrękę i ciągłe poczucie, że obecność Boga odeszła. Czy trzymasz coś przy łóżku, co może zanieczyszczać twoje otoczenie? Wielu wierzących trzyma przy poduszce przedmioty o silnym negatywnym ładunku duchowym, nieświadomie. Kryształy, dwuznaczne obrazy, książki z okultystycznym przesłaniem, dobre amulety, prezenty o niepewnym pochodzeniu – wszystko to może przyciągać duchy nieczyste do twojej sypialni. Ojciec Pio mówił wyraźnie, diabeł jest przebiegły i przybiera postać światła. Dlatego tak wiele przedmiotów uchodzi dziś za energetyczne, ochronne czy duchowe, podczas gdy w rzeczywistości niosą one siły niszczące duchową ochronę.
Duchowe skażenie zaczyna się od szczegółów. Wyglądają pięknie, wydają się nieszkodliwe, ale aniołowie się oddalają, gdy są w pobliżu. Bezsenność, powtarzające się koszmary, nocne uciski, a nawet paraliż senny często mają związek z tymi przedmiotami. Dusza wyczuwa to, czego ciało nie widzi. I gdy obok głowy leży coś duchowo nieczystego, odpoczynek zmienia się w udrękę. Modlitwa przestaje płynąć, a serce nie zaznaje spokoju. Trzeba pilnie oczyścić duchowo przestrzeń przy łóżku. Usuń wszystko, co nie zostało poświęcone Bogu. Zamień to, co wątpliwe, na to, co święte. Umieść tam krucyfiks, wizerunek świętego Benedykta, cudowny medalik lub różaniec. Przywróć obecność Boga tam, gdzie spoczywa twoja dusza. Istnieje cichy, lecz bardzo niszczący nawyk, który oddala aniołów od wielu domów. Konsumowanie duchowo nieczystych treści tuż przed snem, horrory, muzyka o mrocznym przesłaniu, profile okultystycznych influencerów, żarty szydzące z wiary, to wszystko zanieczyszcza duszę. Kiedy się na to wystawiasz, otwierasz silną duchową szczelinę. Umysł staje się podatnym gruntem dla ciemności. Zamiast regeneracji, sen staje się kanałem działania złych duchów. Ojciec Pio wzywał do czujności, zwłaszcza nocą, bo wtedy wróg mówi cicho, ale działa potężnie. Oddalenie duchowe nie zaczyna się wielkimi grzechami. Czasem wystarczy niewinna decyzja. To, co widzisz, słyszysz i myślisz przed snem, kształtuje atmosferę twojej sypialni. Gdy jest ona skażona, aniołowie się oddalają, święci nie przychodzą, a Bóg patrzy w milczeniu, czekając na twoją reakcję. Unikaj treści, które zaciemniają duszę. Odmów różaniec. Przeczytaj fragment Ewangelii. Poproś o przebaczenie. Zasypiaj w czystości. Aniołowie pozostają tam, gdzie trwa światło Chrystusa. A jeśli się oddalają, kto się zbliża? Telefon komórkowy to dziś jedna z największych broni wroga w naszych domach, zwłaszcza nocą. Nie tylko rozprasza, ale i zanieczyszcza. Ilu z nas zasypia z włączonym telefonem, bombardowanym powiadomieniami, zanurzonym w algorytmach dalekich od Bożej woli? To otwarte drzwi dla duchowego skażenia. Ojciec Pio nigdy nie pozwoliłby, by takie rozproszenia zastąpiły modlitwę. Sypialnia powinna być sanktuarium, nie przedłużeniem świata. Telefon niesie ze sobą próżność, pożądliwość, porównania, zniechęcenie i niepokój. To wszystko oddala Boga. A co gorsza, uniemożliwia duchowe skupienie, które pozwala Duchowi Świętemu działać. Spanie z telefonem obok to spanie z Bożkiem. To pozwolenie, by obce głosy zagłuszyły głos Boga. To zaufanie bardziej sieciom niż słowu.
To zaproszenie, by duchowe oddalenie zadomowiło się bezszelestnie, noc po nocy, aż przestaniesz zauważać brak pokoju. Odłącz się od świata przed snem, wyłącz telefon, wynieś go z sypialni, oddaj Bogu ostatnie minuty swojego dnia, a wtedy powróci duchowa ochrona. Aniołowie znów się zbliżą, a twoja dusza zazna prawdziwego odpoczynku. Sypialnia powinna być miejscem odpoczynku duszy, ale w wielu domach stała się polem negatywnej energii duchowej. Dzieje się tak, gdy gromadzą się tam nie tylko przedmioty o duchowym ładunku, ale także niewyjaśnione emocje, gorzkie słowa i ukryte grzechy. Energia tego, co niesiemy w ciągu dnia, osiada na pościeli w nocy i wszystko to tam zostaje, niewidoczne dla oka, ale widoczne w świecie duchowym. Ojciec Pio widział zło tam, gdzie inni widzieli tylko bałagan. Ostrzegał, że nie można zaznać pokoju duchowego tam, gdzie panuje chaos duszy. Zabałaganiona sypialnia, pełna porozrzucanych ubrań, świeckich symboli, prowokacyjnych obrazów, a nawet ciężkich zapachów, to często znak, że duchowe skażenie już się zaczęło. Znaki są w otoczeniu i w uczuciu ciężaru, którego wielu nie rozumie. Wielu mówi, że po wejściu do własnej sypialni czuje udrękę, niepokój, zmęczenie, które nie mija. To nie tylko psychologia, to duchowa rzeczywistość. Kiedy obecność Boga się oddala, dusza to czuje. A kiedy aniołowie opuszczają to miejsce, coś innego zajmuje ich miejsce. Tak zaczyna się nocna udręka, niepokój, niepokojące sny. Trzeba pilnie przekształcić sypialnię w ołtarz, a nie w kryjówkę ciemności. Poświęć to miejsce, użyj wody święconej, zapal świecę przed świętym wizerunkiem, módl się. Wypędź to, co nie pochodzi od Boga, bo tam, gdzie jest czystość, tam jest pokój. Gdzie jest świętość, tam jest odpoczynek. A gdzie jest duchowe skażenie? Tam panuje milczenie Boga. Możesz oczyścić otoczenie, usunąć przedmioty, wyłączyć telefon, ale jeśli istnieje ciężki grzech, którego nie wyznałeś, on śpi z tobą, oddycha obok ciebie, szepcze ci do ucha. Ojciec Pio mówił z bólem: dusza żyje w udręce, gdy nie wyznaje tego, co oddziela ją od Boga, a ta udręka często ujawnia się w najcichszych chwilach, w nocy. Grzech niewyznany to niewidzialna obecność. Tworzy duchowe pęknięcie między tobą a Bogiem, zimny dystans, którego żadna dobra intencja nie wypełni. I dopóki nie będzie prawdziwego żalu, Zło znajdzie miejsce, by działać. Możesz próbować to zignorować, możesz się rozpraszać, ale coś w tobie wie, że nie jesteś w pokoju. Ilu wiernych żyje zmęczonych, przygnębionych, apatycznych, nie wiedząc, że noszą w sobie duchowe więzienie spowodowane ukrytym grzechem. Dusza to wie, a diabeł też. Odwiedza te szczeliny, dotyka tych ran, zmienia noc w sąd i budzisz się w gorszym stanie niż zasnąłeś. Szukaj sakramentu spowiedzi. Pilnie. Nie pozwól, by ten grzech towarzyszył ci kolejną noc, bo dopóki nie oddasz go Bogu, oddajesz go wrogowi, a on nie śpi. Jedną z najniebezpieczniejszych form duchowego skażenia jest uraza. Zasypianie z sercem pełnym gniewu to jak pozwolenie, by wąż położył się obok ciebie. Żal, który nosisz, staje się pożywką dla sił ciemności. Ojciec Pio ostrzegał, że modlitwa nie płynie z zatwardziałego serca. A gdzie modlitwa nie płynie, tam obecność Boga się cofa. Pokłóciłeś się z kimś dziś, poczułeś złość, nosisz w sobie urazę, której nie chcesz puścić. Wiedz, że to nie umiera wraz z końcem dnia. To przechodzi nocą i osiada w duchu. Przebaczenie to duchowy klucz ochrony. Bez niego dusza pozostaje podatna, związana, słaba wobec nocnych ataków. Są osoby, które co noc śnią o kłótniach, budzą się zmęczone, czują ciężar na piersi. Często to efekt niewyznanej złości, niezaleczonego żalu. Te emocje nie są tylko ludzkie, one niszczą duchowo. Przed snem pojednaj się, nawet w duchu, proś o przebaczenie, udziel przebaczenia, oddaj wszystko w ręce Boga, bo kto zasypia spokojem w sercu, śpi otoczony przez aniołów, ale kto zasypia z urazą, zaprasza wroga, by strzegł jego snu. Możesz myśleć, że muzyka to tylko dźwięk, ale w świecie duchowym muzyka to kanał, portal, atmosfera. Melodia, która towarzyszy twojemu snu, może również zatapiać twoją duszę w smutku, pożądliwości, strachu lub buncie. Piosenki z ciemnymi tekstami, rytmy przesycone seksualnością lub buntem przeciwko Bogu to nie rozrywka, to duchowe szczeliny. Ojciec Pio żył w cichej adoracji, bo wiedział, że nawet dźwięk ma duchowy ciężar. Ile domów nocą wypełnionych jest muzyką, która wzywa zło, wychwala ciało, szydzi ze świętości. A potem ci sami ludzie pytają, dlaczego nie mają pokoju. Dlaczego cierpią na bezsenność? Dlaczego Bóg się oddala? Muzyka pozostaje w przestrzeni, nawet po jej wyłączeniu. To, co przywołała, unosi się dalej, a gdy człowiek zasypia, dusza nadal słucha. Dlatego niektóre sny mają ścieżki dźwiękowe. Dlatego czasem budzimy się z mroczną melodią w głowie, bo duch nadal jest nią otulony.
Oczyść swoją ścieżkę dźwiękową. Słuchaj pieśni sakralnych, psalmów, muzyki modlitewnej, hymnów, które przywołują Najwyższego. Wtedy aniołowie śpiewają razem z tobą, a twoja dusza zasypia w adoracji. Jednym z duchów najczęściej obecnych nocą jest duch nieczystości. Wykorzystuje zmęczenie duszy, słabość ciała i ciemność otoczenia, by zasiać nieczyste myśli, dziwne odczucia i skażone sny. Ojciec Pio stanowczo walczył z tym złem. Mówił, że nieczystość to jedna z najbardziej podstępnych broni wroga, bo udaje prawdziwe pragnienie i wdziera się nawet do snów świętych. Wielu sądzi, że to naturalne mieć pewne myśli przed snem. Ale to, co zaczyna się jako myśl, jeśli nie zostanie powstrzymane modlitwą, szybko staje się obecnością, nieczystą obecnością, dotykiem, który nie jest fizyczny, ale dusza go czuje i to pozostawia ślad. Stopniowo zrywa więź z Bogiem. Sypialnie naznaczone tym duchem są duchowo ciężkie, modlitwa się zacina, atmosfera gęstnieje, pokusy się nasilają, Bóg się oddala, a aniołowie znikają. A kto śpi w takim miejscu, nawet jeśli nie popełnia czynów, już jest duchowo podatny, bo zgodził się w sercu. Módl się przed snem, odrzucaj nieczyste myśli w imię Jezusa, poświęć swoją seksualność Bogu, proś o wstawiennictwo świętego Józefa, czystego, nie zasypiaj z wzburzonym sercem. Święty odpoczynek wymaga czystości. Dusza, która śpi w czystości, jest chroniona, a wróg tego nie znosi. Ilu ludzi zasypia z włączonym telewizorem, ile dusz kołyszą telenowele, filmy czy programy pełne zmysłowości, przemocy i szyderstwa wobec Boga. Ojciec Pio byłby przerażony, bo każde słowo, każdy obraz i każdy dźwięk, który wchodzi do twojej sypialni w nocy, kształtuje jej duchową atmosferę. Telewizor to nie tylko urządzenie, to okno. A to, co przez nie wchodzi, ma wieczne konsekwencje. Wielu myśli, że zasypianie przy TV pomaga się zrelaksować. Ale prawda jest odwrotna. Duch staje się niespokojny, wystawiony, otwarty na wpływy tego, co leci z ekranu. A nie wszystko, co wygląda niewinnie, jest czyste. Są nocne kanały promujące okultyzm, spirytyzm, szyderstwo z sakrum. I nawet jeśli śpisz, twoja dusza słucha. Duchowe skażenie następuje nawet przy zamkniętych oczach. A rano człowiek budzi się z uczuciem, że coś jest nie tak, ale nie wie co. Wyłącz to okno. Zamień hałas na świętą ciszę, na audio różaniec, na chrześcijańską medytację. Przekształć swoją sypialnię w duchowe schronienie. Zobaczysz, że sen się zmieni, umysł się oczyści, duch zakwitnie.
A obecność Boga znów zamieszka tam, gdzie wcześniej była tylko rozproszenie. Słowa, które wypowiadasz przed snem, nie znikają w powietrzu. One tworzą lub niszczą duchową atmosferę. Narzekanie, szemranie, ostre słowa, samoponiżenie lub niewiara – wszystko to tworzy ciemne pole wokół serca. Ojciec Pio mówił, dusza kształtuje się według słów, które powtarza. I wielu, nieświadomie, zatruwa się noc po nocy. Są tacy, którzy kończą dzień słowami: nic się nie zmieni, moje życie to katastrofa, już nie wytrzymam. Te słowa to duchowe strzały, ale zamiast ranić wroga, ranią własną duszę. Oddalają Boga, tworzą krąg ciemności, który odnawia się każdej nocy. Usta mają moc, a przed snem ta moc duchowo się intensyfikuje. Gdy ostatnie, co wypowiadasz, to żal, złość lub przekleństwo, twój duchowy sen zaczyna się już zraniony. Ochrona duchowa słabnie, a zło znajduje przejście. Zacznij wypowiadać błogosławieństwa. Dziękuj, chwal, powiedz: Panie, ufam Tobie, nawet bez uczucia, nawet zmęczony, nawet płacząc. Ogłoś obecność Boga nad swoim domem, a zobaczysz, jak światło pokonuje ciemność, jak dusza się leczy, jak niebo odpowiada. Nie musisz już dłużej spać w duchowym skażeniu. Odbudowa zaczyna się teraz. Ojciec Pio mówił, że sen to akt zawierzenia. A komu ty się powierzasz? Poświęć swoją sypialnię na nowo. Oczyść swoje myśli. Usuń podejrzane przedmioty. Wyłącz hałasy świata, módl się i zasypiaj pod spojrzeniem Boga. Uczyń swoją sypialnię przestrzenią świętą, nie poprzez wystrój, ale przez obecność, która tam zamieszka. Zostaw zapaloną świecę przed świętym obrazem, wdychaj woń pokoju, módl się z wiarą, choćby kilkoma słowami, bo tam, gdzie jest szczera wiara, tam aniołowie czuwają. Jeśli poczułeś, że te słowa dotknęły twojej rzeczywistości, napisz do mnie w komentarzu. Podziel się tym, co trzeba oczyścić w twoich nocach. Pomódlmy się razem. Jest tutaj wiele serc, które cierpią w ciszy. Nie jesteś sam, a jeśli to przesłanie cię poruszyło, zasubskrybuj kanał. Nie dla mnie, ale po to, byśmy razem podtrzymywali ten płomień czujności i zbawienia. Z każdym filmem kolejne dusze się budzą, kolejne domy są oczyszczane, kolejne serca wracają do obecności Boga. Dołącz do nas.